Ale to jest tu kurwa wszystko uje. Witam serdecznie wszystkich wiernych widzów T V R Y L. Dzisiejszy program będzie poświęcony sprawom, nad którymi nie zawsze mamy czas się zastanowić. Nasz niestrudzony reporter wraz z kamerą nawiedził biura, pakamery i nie tylko, by poznać wasze zdanie na nie do końca uświadomione niuanse życia kopalnianego. Pierwszy materiał porusza problem poczucia bezpieczeństwa wewnątrzzakładowego.
Czy przez zamontowanie zamka cyfrowego na sztygarowni kopalni czuje się pani bezpieczna?
O tak, zdecydowanie, zdecydowanie, ale towarzyszące temu tutaj przeciągi i okienka otwierane zbyt często powodują, że podmuchy porywają nas i bezpieczeństwo wtedy spada.
W kolejnym materiale nasz reporter zmierzy się z tematem starym jak świat, czyli wszystkie oblicza prohibicji.
Panowie, przepraszam, nie wolno, nie wolno kamerować, nie wolno wchodzić za teren kopalni, nie wolno. Kapujemy, rozumiemy?
Czy prohibicja wprowadzona na teren N K W Pniówek wpłynęła na ilość sprzedawanego alkoholu?
No ja twierdzę, że ja nie mam podstaw te, tego oceniać. To by trzeba w barach się spytać tych dziewczyn, które tam handlują.
Nie wiem, to by trzeba było zapytać kelnerek, które tam pracują.
Tak, proszę pana, bardzo płaczemy, bo obniżyły się nasze dochody i ja tak sobie pomyślałam, że może w zamian to dyrekcja by wymyśliła coś jeszcze innego, że nie sprzedawać przed, a po pracy niech każdy górnik dostanie gratis piwko, tak?
A kto dopiera pracowników do stanu kontroli trzeźwości na waszej bramie?
No zawsze ci, co są na tej bramie i, i zaglądają w te buzie tych ewentualnych meneli, którzy są podejrzani.
Dużo dziewczyn u nas jest, e, panienek, więc przy-, szukają sobie faceta do wzięcia.
Czy młodość, szczególnie dotycząca żeńskiej części załogi, jest atutem w pracy, Czy wręcz przeciwnie? Na to pytanie staramy się znaleźć odpowiedź w następnym materiale.
Czy istnieje konieczność zatrudnienia młodych dziewczyn na terenie kopalni?
No, miło by było spotkać kilka pań na, na dole. Zawsze to kobieta łagodzi obyczaje.
Raczej nie, no, wydaje mi się, że jest to praca przede wszystkim dla mężczyzn tutaj, a kobiet jest wystarczająca ilość w naszej kopalni.
No oczywiście, dziewczyny będą mieli robotę, a przynajmniej górnicy mieli na co patrzeć, ładne dziewczyny. Aż się miło potem pracuje.
Mm, myślę, że tak. Najlepiej taki, co z wielkimi cyckami, żeby były.
To jest dobry pomysł, bo na pewno morale załogi by wzrosły.
No, uatrakcyjniłoby to te miejsce.
No ja myślę, że to by był bardzo dobry pomysł, bo załoga by się wtedy integrowała, integracja teraz jest na poziomie, a może z tego by jaki fajny znowu mały górnik powstał, nie? I lepiej by ten Śląsk się tu rozwijał.
No jasne. Przede wszystkim ładne dziewczyny, młode, zdolne, wykształcone, to jest przyszłość.
No, nie istnieje taka potrzeba, po prostu jest to zbędne. Bo to zagraża tylko
Męskiej
niebezpieczeństwo na K W K Pniówek.
Nieetyczne chwyty interpersonalne. Fakty i mity życia zakładowego.
Jak często dozorowi podkładają świnie?
Odnoszę wrażenie, że ostatnio coraz częściej, bo świnek nie brak.
No, podkładają dom tu świnie, jak pan widzi, i stoi.
Świnie nie, ale dziury kopią pod sobą nawzajem pracownicy.
No, świń jest pełno wszędzie. Czasem się zdarza.
No właśnie jest to taka jedna.
No, w naszym narodzie nie jest to jakaś cecha y, nietuzinkowa, więc podkładamy sobie świnie nawzajem.
A świnia to jest temat rzeka. Może i tak być.
Tak, akurat przed chwileczką. <laughs> Etatyzację.
A jedną tu dzisiaj widziałam, jedną widziałam. O, proszę.
Co sądzą nasi pracownicy w temacie aktywności seksualnej pracowników kopalni węgla kamiennego Pniówek?
Co pani sądzi o aktywności seksualnej pracowników naszej kopalni?
Aktywność seksualna owszem jest.
Z tego mi się nie zwierzają.
No, y, każdy facet jest y, seksualny i myślę, że są aktywni, tak jak przy wydobyciu.
O, u nas w punkcie to się tak przejawia. Starsze dziadki z firm się ślinią, chodzą nad sztygarzy, sztygarzy uśmiechają się miło, słodzą wszystkim dziewczynom, chwalą się.
Słaba.
A można by to w jakiś sposób zmienić? W jaki sposób by to pani zmieniła?
Średnia wiekowa jest za duża.
To znaczy, jak średnia wiekowa?
No wszystko pięćdziesiąt plus.
pięćdziesiąt plus.
No, a tak by było trzydzieści plus, no to by mogło być.
Jajku, co ja mogę sądzić? No, no chyba jest wysoka ta seksualność pracowników naszej kopalni, bo to widać po wydobyciu. Jak dobrze fedrują, to chyba i, i ta seksualność jest dobra.
O, nie sprawdziłam.
Powinna być większa.
O, to już są stare chłopy i nie ma z kim.
W porządku. <laughs> Nie mam przeciwwskazań.
No to zależy, jak się na nich patrzy. Jak z domu wyjadę, to jeszcze niczego sobie. A już biurowiec to już całkiem.
No co mogę mówić? No super jest. <laughs> Mają, co, co mogą mieć? Nic nie brakuje. <laughs> No, można obejrzeć, jak <laughs> chciało.
Mogłaby się troszkę odmłodzić. Było na czym przynajmniej oko zawiesić od czasu do czasu, wychodząc za bramę.
Podejrzewam, że jesteśmy do przodu, jeżeli chodzi o seks.
Nie mam pojęcia. Chyba są sprawni.
Cieniutko, cieniutko, tu trzeba kadrę odmłodzić, bo to są wszystkie stare kacabany i trzeba coś młodego, kurczę, żeby rozruszać te kopalnie. Albo starsi niech się poprawią. O, mają szansę.
No cóż, na kopalni jak to na kopalni, fedrują i fedrują. To tyle.
Na temat oczekiwań załogi wobec nowych nośników informacji garść refleksji, które przedstawiamy ku przemyśleniu decydentom.
Jakie telenowele chciałaby pani oglądać na nowo zamontowanym telebimie?
Telenowele? Pierwsza miłość. <laughs> Nie wiem, jakiś może o kopalni program. I trzeci? Nie mam pojęcia. Trudne sprawy <laughs> na kopalni.
No niestety w moim przypadku to jest niepotrzebne, bo ja telenowel nie oglądam.
Bajki.
I coś jeszcze?
Nie.
Telenowele? Na przykład jakiś wenezuelski.
Oglądam wszystkie, od rana do wieczora.
Klan.
Na naszej kopalni telewizji, jakie tele, telenowele, co to jest? To, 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 to w ogóle niepotrzebne. W takim, na, na zakładzie pracy? To, to jest szok.
Może M jak miłość, barwy szczęścia, jakieś coś połączone z miłością i z seksem.
Wiadomości B H P.
E, te telebimy są daremne, po co to tam w ogóle?
No bardzo chętnie bym zobaczyła M jak miłość. Jakiś film seksowny w roli głównej z jakimś Belmondo. M jak miłość już mówiłam. Co jeszcze jest? Jakiś fajny film. No, na szybko ja sobie nie umiem wspomnieć. Z seksem, bo seks jest podstawa i wszystko.
No, chciałbym skaczącego renifera po odstawie, tak jak było ile w zeszłym roku, dokładnie. No, a program? No nie wiem, no może jakiego Big Brothera byśmy opuścili, też by była fajna sprawa. No i jakieś disco polo, bo podobno wszyscy je kochają.
O wydobyciu. O wydobyciu po prostu, jak się węgiel wydobywa na K W K Pniówek.
No ja bym zaproponowała Seksmisję. Dobry, dobry film, dlatego że tam była władza w rękach kobiet, a kobiety potrafią w-, rękami bardzo dużo uczynić. Zmieniłybyśmy dyrektora, choć jest duży, ale...
No to bym była ostrożna, bo raczej z tego dyrektora jesteśmy zadowolone. Tylko byśmy obsadziły może więcej kobiet na stanowiskach kierowniczych.
Bądź czujny! Jutro i ciebie może poprosić o parę słów nasz nieustraszony reporter. Do zobaczenia za rok.